Witam wszystkich, zagrajmy w Ultima Underworld. Nie save game, chciałem wczytać grę. Na wszelki wypadek jeszcze raz. Tak więc ostatnio pokonałem dwa gobliny albo trzy, nie pamiętam dokładnie. Ale właściwie na razie zostawię tą resztę, z którą próbowałem walczyć, bo nie muszę tam iść, ponieważ już właściwie w tej chwili mam dostęp do tej fontanny. Tylko jedna rzecz jej jeszcze trochę broni. Można powiedzieć, że broni. Ale zrobię tak. Pójdę do kopalni. Do kopalni krasnoludzkich. Tam nie będzie chyba jakoś bardzo ciężko, nie licząc tego potwora, ale którego oczywiście ominę. Nie miałbym z nim żadnych szans teraz. Dobra, to w którą stronę mam iść? Kopalnie są tutaj, jeśli się nie mylę. Trzeba iść na południe. Przy okazji wywalę tą procę, bo jest... Próbowałem jej użyć podczas testu, ale zupełnie nie trafiałem, ani jednego strzału nie trafiłem. Dobra. Entrance to the mines. Helmet recommended, ok. Otwarte. Teraz tak, co tu piszę? North, północny odcinek. Uwaga na potwora. Tu są kamienie, którymi zablokowali drogę do potwora, żeby nikt się tam nie dostał i przede wszystkim, żeby potwór się nie wydostał stamtąd. Ale reszta kopalni jest całkiem bezpieczna. Z tego co pamiętam. No może nie zupełnie, są tutaj takie słabsze potworki. Oj. Na niego trzeba uważać, bo on może zatruć. Co było niepożądane teraz. Już mam pijawki, więc zawsze mogę się z tego wyleczyć. No jeżeli naprawdę w takiego robaczka nie potrafi sobie trafić, to... No i zostałem zatruty właśnie. Jeszcze przetrwał taki cios. Szok. Ale jeśli z tego co pamiętam, jego trucizna jest tego robaczka nie jest za mocna, więc nie używam pijawek na razie. Zresztą mogę jeszcze napotkać więcej takich robaczków, więc wykorzystam to, że jestem już zatruty i właśnie zobaczyłem, podniosłem kartkę, na której piszę For better eyesight, use the mantra Lu. Czyli to jest nowa mantra, którą poznałem, mantra Lu, która powiększa umiejętność Search. Umiejętność Search służy, aby dobrze Jak to powiedzieć? Żeby łatwo było zobaczyć różne tajne przejścia, na przykład. Ukryte przejścia i tak dalej. To już mogę wyrzucić. A tutaj piszę południowy odłam kopalni. Południowa część kopalni. Do szaka, czyli do kowala. Oj, tu coś też pisze. Unstable mines ahead. Czyli trzeba uważać jednym słowem, bo coś tu jest niestabilne. Właśnie. Słyszysz rumbling sound to the west. Za mną spadł wielki głaz. Gdybym nie był wyposażony... Oj, coś przez przypadek zjadłem. Gdybym nie był wyposażony w kilof, być może udałoby mi się go przeskoczyć, chociaż pewnie nie jestem, a mogłoby mi trochę zdrowia zabrać, albo mógłbym iść tutaj. Jedyne moje wyjście było, żeby wskoczyć do wody. Co nie byłoby zbyt dobre wyjście, bo w tych wodach często pływają ośmiornice, które są bardzo ciężkie. Więc używam kilofu na tym głaz. Rozbiję go na mniejsze kawałki. Można używać kilofa na te głazy wielokrotnie, po czym dostaje się kamyki, które można używać jako amunicja do procy. To kontynuujemy eksplorację tych kopalni. O. Spotkaliśmy krasnoluda o imieniu Houston. Houston, nie umiem tego powiedzieć dobrze. Więc porozmawiajmy z nim. Ach, you don't look like a miner to me. Who be ye? Jestem Rafał. Well met, Rafał. I be Houston. Będę na niego mówił Houston. What are you doing in these parts? A powiem, że szukam potwora do zniszczenia, co prawda wiem, gdzie on jest, ale nie podobała mi się pozostała odpowiedź. The monster of the mines, a great boon it will be if he did defeat it, but I don't know that it can be done. A fearsome thing it is. Caught it once out of the corner of my eye, and I don't care to see it again. It lurks in the north part of these mines. No to wiem. I be careful if you truly mean to destroy it. We caused a cave in to block its area from ours, so you'll have to break your way through it. Czyli tak właśnie powiedział, że Spowodowali, że te głazy przyblokowały drogę do niego. Is there anything I can help you with before you go after it? Jak to jest być górnikiem? Aye. You would be a miner, eh? That's a tough job. You should know that. Don't take it up if you have not the strength. No właśnie, nie ma siły, więc ciężko, żebym był górnikiem. Hard it work it is picking up a rock hammer and smashing boulders to pieces, scraping the rock over over again, one inch of wall at a time. To na pewno są jakieś dobre korzyści z bycia górnikiem. Well, <clears throat> przepraszam. It is back-breaking work, but the rewards are great. Gold there is for the hard worker, and I know of no substance better. Oh, the thrill of feeling one's hammer foot solid rock and suddenly discovering a new vein. Go ye to the northern part of these mines and see for yourself the beauty of gold mine. But watch yourself, a fearsome, fearsome monster has been seen in that area. And perhaps even an adventurer such as ye could not handle it. Is there anything else I can help you with? Czyli dowiedzieliśmy się, że oprócz potwora w północnej części kopalni są też żyłki złota. Może na tym skorzystamy w przyszłości. Nie pamiętam właściwie, jak to tam było. Zobaczymy. I co jeszcze może? Czy jest wielki skarb ukryty w tych kopalniach? Ah, you've come to the right place. There is no treasure better than gold, and gold there is in abundance in these mines. Czyli pełno tu niby złota według niego. Ale in the north parts of these mines especially you shall find a beautiful sight. Be careful of the monster that's been seen around these parts though. Czyli generalnie powtórzył to, co w pierwszych dwóch zapytaniach do niego. Nie chcę z nim handlować, więc dzięki. Do zobaczenia kiedyś tam. A właściwie to nigdy, bo nigdy z nim nie będę rozmawiał prawdopodobnie. Ten czas. Dobra. No to kontynuujemy eksplorację. Czaszka. To coś ciekawego jest może? Roślinka. Więc nic. Jakieś śmieci. Czasami w takich śmieciach są ukryte przedmioty. Więc warto czasem iść tutaj. I to jest, jeżeli byście tutaj wpadli, albo właśnie nie było wyjścia, żeby wejść w wodę, to tu jest wyjście, jedyne wyjście w kopalniach. O. I wyzdrowiałem. Efekty trucizny minęły. Dobrze, rozejrzyjmy się. Tutaj był ten ślepy zaułek, można tak powiedzieć, więc teraz pójdziemy tutaj, czyli na zachód. Kierujemy się na zachód.
Aha, i tu jest jego kwaterka, jeśli się nie mylę. Coś ciekawego tutaj będzie nic. Kilofy. Wazony. I to jest przydatny przedmiot, może mi się przyda. Wędka. Za jej pomocą można sobie w łatwy sposób dostarczyć żywności. Co prawda jestem magiem, więc właściwie takie rzeczy nie będą mi potrzebne w przyszłości, ale na razie sobie wezmę i potem może zademonstruję, jak to działa. Dobrze, więc teraz kierujemy się na wschód. Mały kawałek na wschód. Tutaj. Tak, i teraz troszkę na południe. I oj, zaczepił się. I tędy. Ale myślę, że w tym momencie przerwę i do zobaczenia w kolejnej części.